La la la. O, cześć! Dziś wielkie otwarcie salonu piękności dla lalek. Zapraszam! Przecinam. Aha. Przyszły do nas tłumy! Juhu! Oto pierwsza klientka. Dzień dobry. Hmm, chcę mieć kręcone włosy. To nic trudnego. Proszę tędy. Pani włosy muszą być czyste przed zabiegiem. Umyjmy je. Proszę się oprzeć. Świetnie! Zaczynajmy! To bardzo ważne, żeby wybrać odpowiedni szampon. Mm, delikatny szampon będzie najlepszą opcją. Proszę powąchać. Ach, jaka mięciutka pianka. Jest świetna. Teraz spłuczmy. Delikatnie polewamy wodą, żeby nie podrażnić oczu. Aha, włosy są gotowe do kolejnego etapu. Ups, trzeba zacząć od wyszczotkowania pukli. A teraz je wysuszymy. Proszę się oprzeć. To odżywka do włosów wymieszana z wodą. Pani włosy będą miękkie i sprężyste. Znów wyszczotkujemy i przechodzimy dalej. Hmm, co teraz zrobić? Tak jest! Zakręćmy jej włosy, żeby były bujne. Chwileczkę. A oto efekt końcowy. Wow! Proszę spojrzeć! Podoba się pani? To jest lustro. Wow, super! Można je bardziej zakręcić? O, chciałabym coś takiego. Proszę, byłabym przeszczęśliwa. <laughs> Naszą fryzjerkę zaskoczył wybór klientki. Ale jej życzenie jest najważniejsze. Zrobimy więc karbowane włosy z drugiej strony. Spójrzcie, wyglądają pięknie. Już. Juhu, lepiej niż się spodziewałam. Będę królową imprezy. Ale nie mam co na siebie włożyć. I co teraz? Spokojnie, to nie jest zwykły salon. Tędy. Zajmujemy się nie tylko fryzurą, ale oferujemy też szeroką gamę sukienek. Wszystkie są ładne. Którą mam wybrać? Sugeruję tę, w sam raz do tańca. Hurra! Od razu ją włożę. Będzie moja. <laughs> Proszę nie podglądać. No witam!
Wow, pasuje idealnie. Jakby szyto na miarę. Pięknie. Tego właśnie potrzebowałam. Do zobaczenia. Pa, dziękuję za wizytę. Do zobaczenia. Ale salon się nie zamyka, więc nie odchodźcie. O, mamy nowych gości. Dzień dobry. O, kto to taki? Patrz, przyszły do nas dwie przyjaciółki. Hmm, co teraz będzie? Miło pani widzieć. Zaczynamy? Odważniejsza będzie pierwsza. <laughs> Może napiją się panie lemoniady? Dziękuję, chętnie. Jak szybko, dzięki! Chciałabym skrócić włosy i przefarbować. Czy to możliwe? Jasne, najpierw przygotujmy cię do metamorfozy. Przed strzyżeniem trzeba wyszczotkować włosy. O, jakie potargane. O, nie czas na odpoczynek. Hmm. Tak, to powinno pomóc. Ona zawsze wie, jak sobie radzić. Brawo dla niej. Wow, to pomogło. Gotowe. Teraz można strzyc. Wybierzmy nowy kolor. Hmm. O, może różowy? Świetnie, zmieszam farbę. Wow, to piękny, żywy kolor. Przykryję panią, żeby nie zabrudzić ubrań. Farba gotowa, pora na farbowanie. Proszę odchylić głowę. Dobrze. I zaczynamy. Zawiniemy lok w folię. Dzięki temu kolor będzie trwalszy. To będzie piękne! Pani musi poczekać, a w tym czasie zajmiemy się drugą panią. O, loki zrobione na wałki. Nie ma sprawy, tędy proszę. Wałki do włosów dadzą większą objętość niż lokówka. Najpierw umyjemy włosy. Co my tu mamy? Aha, jakie napuszone! Spokojnie, można to naprawić. Wyszczotkujemy je, żeby znów były sprężyste. Potem zakręcimy na całej głowie i zablokujemy wałki.
Kręcimy, kręcimy. <laughs> Teraz wysuszymy włosy. Uwaga! Proszę poczekać parę minut, zaraz wrócę. Dobrze, zobaczmy co z farbą. Aha. Udało się! Musimy je ostrożnie uczesać. Chce pani zobaczyć? Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy! Wow, jest lepiej niż myślałam. Jestem śliczna. Mam jeszcze jedną niespodziankę. Uwaga! Popatrzcie na ten wielki grzebień. Dobrze, spróbujmy. Wygląda genialnie. Kochani, zgadzacie się? Dajcie łapkę w górę i też zróbcie lalkom metamorfozy. <laughs> Wow, to spełnienie marzeń! Wyglądam ładnie, to mi się podoba. Wow, kochana, wyglądasz wspaniale! Odwińmy wałki jej przyjaciółki. Życzcie nam powodzenia! <gasps> Wygląda cudownie! Odwińmy resztę. No proszę, zobaczcie, jakie sprężyste loczki. <laughs> Dziewczęta nie wyjdą od nas bez nowych strojów. Nasza stylistka wybrała najlepsze stroje. Teraz pomaga im się ubrać. Kto będzie królową imprezy? Podajcie jej koktajl. To idealna stylizacja na koncert rockowy. Jest jak gwiazda. Na pewno będzie w centrum uwagi. Wychodzą ode mnie zadowolone klientki. Czekamy na następne. Pa, pa! O, pomocy! Ja chcę grzywkę! Moje dziecko chce się ostrzyc. Pomoże nam pani? Proszę. Próbowałam sama, to był koszmar. Proszę, zapłacę ile pani zechce. Proszę nas ratować. O, maleństwo, chcesz nową fryzurę? Najpierw strzyżenie. Chodź. Mam zabawki dla małych klientów salonu. Proszę. <laughs> Dzięki! Już gotowe. Przestawmy fotel. Skrócimy i wyrównamy włosy. Do dzieła! Chcę grzywkę, grzywkę, grzywkę! <laughs> Proszę na nią spojrzeć. Co z niej za ziółko? Gdzie ona? Potrzebuję pomocy, już idę! O, mała klientka lubi broić. <laughs> Dlatego fryzjerka udaje, że to zabawa. Lecimy myć włoski, siup!
Ten etap to konieczność. Już lepiej. <laughs> A teraz je wypłuczemy. Zamknij oczka, żeby nie szczypało. I ale fajnie! Szybko, spłuczemy wszystko, póki jest spokojna. Uch, udało się. A teraz wysuszymy jej włosy. Posadzimy cię przed lustrem i odwiniemy ręcznik. Okej.
A, nie chcę suszyć! A.
Może skupi swoją uwagę na słodyczach. Zajęła się, a fryzjerka sprząta. Wow! Możesz dobrać akcesoria do swoich włosków.
Juhu, super! Chcę wszystkie!
Jaka rezolutna. Pasują jej dwa kucyki. O, jaka cichutka. Weźmy się do pracy. Teraz zrobimy kucyk z drugiej strony. Już kończymy. <laughs> Podoba wam się, kochani? To łapka w górę.
Chcę to, to i to.
Wszystko, co zechce nasza księżniczka. <laughs> Te spinki będą dla niej idealne. Sami zobaczcie. <laughs> Znów nam uciekła? Dokąd tym razem?
Mamusiu, patrz, jak wyglądam.
<laughs> Zabiorę cię, ty maluszku. Ale ona chce nowy strój. Mamy duży wybór.
Nowe ubranka? Juhu! Mamusiu, chcę wszystkie, mogę i... Fuj, to nieładne. Zdejmijcie to. A, śliczne! Chcę to, to!
Dziękuję, uratowała nas pani, prawda, kochanie?
Dziękuję, pa pa!
Pa! Dziękujemy za wizytę. Do zobaczenia, kochani. Pa!